Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Tunel to zawsze jakaś niespodzianka. Nigdy nie wiesz, kogo spotkasz albo który krakowski chór przypadkiem umili ci podróż.
Swe ukłony w pokorze, do serca ochotnego Boże.
W imieniu Chóru Politechniki Krakowskiej Kantata chcielibyśmy życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Trasę pomiędzy Rondem Mogilskim a dworcem można pokonać pieszo. siedemnaście minut. Tramwajem. Minuta i dwadzieścia trzy sekundy. A samochodem i rowerem ex aequo siedem minut.
W sumie cały tunel tramwajowy pod Dworcem Głównym w Krakowie, łączący Rondo Mogilskie z Politechniką, ma tysiąc pięćset trzydzieści osiem metrów. Jest najdłuższym tunelem tramwajowym w Polsce. Jego budowa to doskonała ilustracja burzliwej historii naszego kraju ostatnich kilkudziesięciu lat. Rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego wybudowano zaledwie sto osiemdziesiąt metrów. Po zmianie ustroju budowa ustała. Wznowiono ją w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Przez cztery lata wybudowano sześćset metrów w stronę Ronda Mogilskiego. W dwa tysiące czwartym roku brakujący odcinek miała dokończyć turecka firma, ale zadanie ją przerosło. W dwa tysiące szóstym roku rozpoczęła się budowa stacji Politechnika i wyjazdu z tunelu od strony zachodniej. W tym samym roku znów ruszyły prace przy budowie brakującego fragmentu do Ronda Mogilskiego. Pierwsi pasażerowie przejechali tunelem jedenastego grudnia dwa tysiące ósmego roku. W tej chwili w ciągu doby przejeżdża nim nawet czterdzieści tysięcy pasażerów. Bezpieczeństwo pod ziemią zapewnia ponad sto kamer monitoringu. Oddymianie zapewnia sześć potężnych wentylatorów. Ich silniki są tak mocne jak te z odrzutowców. Na stacji Politechnika są też zamontowane specjalne kurtyny. Mają służyć jako swoiste zapory przed dymem. Tunel ma trzy wyjścia ewakuacyjne. Tunel, jak sama nazwa wskazuje, jest ukryty pod ziemią i nie zajmuje miejsca na powierzchni. Gdyby go odkopać, to okazałoby się, że zajmuje prawie dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych powierzchni.
O, siema!
Cześć.
Cześć Michał, gdzie jedziesz?
Na Politechnikę.
No to jedziemy razem. Tramwaj jeździ już od jedenastu lat?
Tak, pamiętam, pamiętam ten dzień jedenastego grudnia dwa tysiące ósmego roku, kiedy rozpoczął, kiedy tunel został otwarty.
Pamiętasz? To był czwartek.
Tak. Tysiące krakowian.
Przyszło na otwarcie, żeby zobaczyć pierwszy tunel w Polsce.
No właśnie, mam taki filmik i mnóstwo filmików jest w sieci właśnie z otwarcia. Tysiące krakowian, fajerwerki.
Tak, każdy, każdy chciał zobaczyć pierwszy tunel w naszym kraju.
Pierwszy, najdłuższy tramwajowy tunel.
Tak, wciąż, wciąż najdłuższy.
A jakie były obawy wtedy w momencie otwarcia?
Wiesz co, no, każdy, każdy obawiał się, jak to, jak to będzie. I nikt nie miał doświadczeń z eksploatacją takich, takich obiektów. Też były obawy, kto będzie chciał jeździć przez ten tunel, ponieważ wielu się wydawało, że, że ludzie to jeżdżą tylko, tylko do centrum na pierwszą obwodnicę.
No właśnie.
A tu szybko, szybko okazało się, że jednak wielu, wielu krakowian chce jeździć yy, tunelem i yy, liczba pasażerów szybko wzrosła.
Obawy całkiem niesłuszne.
Tak, rzeczywistość zweryfikowała tamte, tamte obawy i, i, i tunel cieszy się ogromnym y, powodzeniem mieszkańców.
Wtedy.
A jak wyglądała budowa najdłuższego tunelu tramwajowego w Polsce?
Jesteśmy teraz kilkanaście metrów nad tunelem, ale jego budowa była sporym wyzwaniem.
Mniej więcej tak.
Blisko trzy dekady. Pamięta pan te początki?
Znaczy początki były bardzo skromne, bo zaczęto od stu pięćdziesięciu metrów pod e, częścią dworcową. To było etapowanie, tak, to zaczęło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku.
Czyli etapowanie.
I były to takie skromne początki. W tym czasie jeszcze jeździł tramwaj do Dworca Wschodniego.
No właśnie, tutaj gdzie jesteśmy była pętla tramwajowa.
Znaczy pętla była troszeczkę dalej, tam mniej więcej pod estakadą, a tutaj był e, stary, prosty dworzec autobusowy autobusów P K S-u ówczesnego.
Ile miał najkrótszy fragment tego etapowanego tunelu?
E, etapy były bardzo różne. Najkrótszy to było około piętnastu metrów tunelu w jednym rzucie.
To chyba tak najbardziej obrazuje, jak było ciężko i trudno w tamtych czasach.
No tak, to było zaczęte jeszcze w, w latach, kiedy miastem rządziła Miejska Rada Narodowa, czyli w siedemdziesiątym trzecim roku, w zupeł-, czwartym roku, w zupełnie innej rzeczywistości. Wobec tego w miarę pozyskiwanych środków budowano po kawałeczku w stronę Ronda Mogilskiego.
Jak było na przykład z kruszywem, betonem, piaskiem? Jak to wyglądało wtedy? Bo dziś jest to sprawa oczywista.
Teraz są to inne realia. Przedtem budowały przedsiębiorstwa państwowe, które miały
Nie konsorcja, tak jak dzisiaj trasa.
nie konsorcja, tak jak teraz, nie prywatne, tylko budowały to duże państwowe przedsiębiorstwa, które oczywiście walczyły o materiał, generalnie o stal, bo to było najważniejsze.
Walczyli.
No i oczywiście cementy, bo wtedy cement był deficytowym materiałem, cały kraj się rozbudowywał. Więc
Ale było też chyba łatwiej, jeżeli chodzi na przykład o same procedury, bo tutaj mamy spory kawałek pomiędzy Rondem Mogilskim a dworcem. Były pozwolenia na budowę.
Ten etap proceduralny był prostszy wtedy?
To znaczy na pewno było prościej, na pewno było mniej y, społecznego odbioru i konsultacji.
Decyzji?
Na pewno decyzje były zupełnie, zupełnie uproszczone. Miasto samo sobie wydawało i budowało tak, jak, jak ich na to było stać.
A gdybyśmy zobrazowali to, jak wyglądała ta budowa, bo beton chyba nie był przywożony tutaj na miejsce. Jak wtedy się budowało?
A czy inna była technologia budowy? Kiedyś wytwórnie betonu były praktycznie tam budowane, gdzie była budowa.
Czyli na miejscu, tutaj.
Czyli na miejscu, tam gdzie, gdzie powstawały jakieś obiekty, tam powstawał węzeł betoniarski i, i beton był po prostu mieszany w miarę potrzeb na miejscu, tak jak, tak jak schodził naraz na budowę.
I też trochę inaczej wyglądała ta budowa, gdzie teraz się znajdujemy, w tej części bliżej ronda, a zupełnie inaczej od strony Politechniki Krakowskiej.
No tak, dzieliło nas trzydzieści lat postępu technicznego, prawda? W tej części w stronę Ronda Mogilskiego budowano metodą wierconych pali żelbetowych, natomiast tą część, która była od dworca głównego w stronę warszawskiej, już budowano nowoczesnymi technologiami skrzynkowymi cały tunel.
Tunel tramwajowy pod Dworcem Głównym nie będzie jedynym w Krakowie. Drugi rośnie w oczach. Powstaje w ramach budowy trasy Łagiewnickiej. Będzie miał sześćset metrów długości i pozwoli bezkolizyjnie dotrzeć tramwajem z Kurdwanowa do ulicy Zakopiańskiej. Budowla to tak naprawdę trzy w jednym. Dwie komory posłużą samochodom, a jedna tramwajom. Właśnie w tej części mamy już przedsmak tego, jak będzie wyglądał gotowy tunel. Na fragmencie można tam już zobaczyć torowisko. Część tunelu przeznaczona dla tramwajów będzie zakończona przystankiem zlokalizowanym w okolicach Mostu Miłosierdzia, który będzie obsługiwał pasażerów jadących do i z pobliskich sanktuariów. W wypadku budowy tego tunelu zastosowano technikę odkrywkową. Najpierw budowlańcy zrobili potężny wykop. Później wybudowali podłogę, ściany i stropy tunelu. Pozostaje jeszcze z powrotem zasypać całość i zagospodarować przestrzeń nad tunelem. Według szacunków, dzięki drugiemu tunelowi tramwajowemu w Krakowie i połączeniu torami Kurdwanowa z Łagiewnikami oraz Borkiem Fałęckim, czas podróży tramwajem na niektórych trasach skróci się o dziesięć, a nawet piętnaście minut.